Le, lepiej sprawdź, jak cię niszczę.
Gryzę jak wampir, zobacz, ty z twoją kliką Avanti, sztucznie jak w cyckach silikon. Dziś stańcie ze mną w szranki, pierdolę szanty, ja wir walki na słowa, gdzie twoje fanki? Sprawdź, jesteś jak robak, zdepczą cię moje wampy. Patrz, nun jak Vivaldi komponuje dźwięki. Weź japę zamknij, oponujesz, jesteś werbalnie miękki. To czysty sampling, to wersy, które zrobią wam Saigon. Padnij, masz styl frajerze, szybko daj go. Banzai, yo, z pandą tworzymy tu kolejny oryginał. To lepsza marka niż Kangol, nie pozna cię rodzina. Frajerku, to bardziej wybuchowy styl od fajerwerków. Nie wygrasz z tym, to trzęsienia epicentrum.
Dasz tu beat, mig masz tu hit, to dla sztuki. Ewidentnie tym tętnie, wszystkie chętne pętle w tym tempie chętnie. Daj tu mi, dopóki mych powierzchni tnących doszczętnie nie stępię. Cięcie, na wstępie, elokwentnie, zjem cię, następnie twoje zdjęcie, dzień w dzień to jest moje zajęcie, obojętnie gdzie będziesz, wiemy to oboje, zmięknie. Wszędzie, na patencie, patent będzie, zatem spięcie jak M M C, mam tendencję rapem lać esencję, sprawdź sekwencję na ten temat więcej raptem cięcie.
Le, lepiej sprawdź, jak cię niszczę.
Przeciw plagiatom, stylu gladiator. Wpierdalam tylu słabych M C jak tacos. Ten rap to miejski raport. Zakończ, dziś ilu gości chce przede mną grać support. Grzeje ten teren jak termos, trzaśnij chałapą fermo. Robię inferno pajacom, to dla mnie inhalator. Zrobię im terror jak koszmar w minione lato. Mam czelność, yo, jak mam z materną ja i fory mów maraton. Sprawdź grzecznie, za wcześnie, żeby moje style kraść. Wiesz mnie? Adios, patrz kto okrzyknął się królem. Dzisiaj to trio, nie duet. Pezet znów wyjął amulet, mikrofon błyszczy. Z fokusem i z nunem niszczymy pizdy, to orzeźwia jak kuler ta rzeźnia zostawia blizny.
Le, lepiej sprawdź, jak cię niszczę. Lepiej sprawdź, lepiej sprawdź, lepiej sprawdź, lepiej sprawdź, lepiej sprawdź.
A, to, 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 to. To fajnie, tylko się nie śmiej, bo to jest, wiesz, to jest full opcja, Big L. Zastanawiać się to rozkminiać, sztuka to świnia, muka to kiła, przyglądać się to obcinać, spać to kimać, wąchać to kirać, chodzić poginać, lipa to przypał, atmosfera to klimat, jaźwa to morda, woda to gołda, lufa to bomba, suka to zołza, joint to sztuka to torba, laska to szmula, albo spokoniunia, trawka czasem zamula, a jeśli czaisz to kumasz, jak palisz skuna, to możesz mówić jaram gibony, może wiesz co to pula, albo czym są bidony, dobrze wiesz czym jest fura, jeśli siadasz za kółkiem, dziwka, szlauf, szmata, wiesz tak powiesz o kurwie. Gówno to kaka, to kaka, to paka, skoka to posyp albo losy lub katar, pióra to włosy. Mówisz styka, to mówisz dosyć, hajs to flota. Byłbym zapomniał kokosy koka, wiesz, marker to flama, żarcie to szama, flota to fama, bilety zawsze sprawdza ci kanar, klama to spluwa. Mówisz dzięki, mówisz dziękuwa, trawa to siuwaks, możesz mówić kiepy o szlugach. O, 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 o. Gadam tym slangiem, tak jak gadał Bikel, dobrze wiesz, że ten kawałek mógłby być skitem. Mam tyle energii, że w szoku jesteś. Hmm, yo. Witka to nara, dilpak Samara, kieszeń Kiermana, zapalniczka zapalar, bogaty leser to banan, lopa to fifka, chować to kitrać, słowa nawinka, browar to piana, gdy go pijesz to łykasz bryka, głowa to bania, wiesz, że brownia znaczy helupia, zgoda to sztama, gdy ci dupa robi gałes się fiuta, impra to balet, sikor zegarek, kopsasz to dajesz, chcesz na gwizdku poszaleć, to mówisz obstaw pojarę, ej. Gadam tym slangiem, tak jak gadał Bikel, dobrze wiesz, że ten kawałek mógłby być skitem. W tym kawałku objawia się to, że jestem chłopakiem z osiedla. Tak, tak. <clears throat> I podobno mówię, nie rapuję, ja mówię. Wiesz, ej, tu nie ma drugiej części. A może jest? Nie ma. Może wiesz co to pula, albo czym to... <clears throat> Zesrałem się. Laska to szmula, jeszcze raz do chuja. Teraz sprawdź, bo nie sprostasz temu, co się nadarzyła. Dużo rymów, yo. Uff, gówno. Możesz mówić kiepy o ślubach. O ślubach. Tak? Zajebiście, stary. Nie, nic. Jest, za, jest fajnie.
A, kurwa, nie, nie włączyłem ci tego. Dobra, trzeba, jest, już, bomba.
A nie.
No.
<laughs> Nie, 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 nie.